Wśród wielu osób panuje przekonanie, że ciemniejsze kolory, w tym także granatowy, w kobiecej stylizacji weselnej będą prezentowały się zbyt poważnie czy smutno, przez co są kolorami nieodpowiednimi na tak radosną uroczystość. Nic bardziej mylnego. Sukienka, garsonka, garnitur damski czy kostium w kolorze granatowym to propozycja pełna klasy, elegancji i ponadczasowego stylu. Zwłaszcza gdy granat odpowiednio wystylizujemy z innymi kolorami, czy też zdecydujemy się na klasyczną kreację w duecie bieli i granatu. Taka stylizacja z całą pewnością pozwoli nam się wyróżnić, przyciągnie uwagę i wzbudzi zachwyt zgromadzonych. Pełen klasy i dostojeństwa granat wcale nie musi prezentować się zbyt poważnie. Wystarczy rozjaśnić go innymi kolorami, bądź też zdecydować się na klasykę, która nigdy nie zawodzi, a jednocześnie stanowi kwintesencję elegancji. Biało-granatowa sukienka lub garsonka na wesele. Jak stylizować? Klasyka w postaci sukienki, garsonki czy kostiumu w kolorach śmietanowej bieli i zmysłowego granatu zachwyca prostotą i elegancją, która nigdy nie wychodzi z mody. Gość w stylizacji, w tym szczególnym duecie kolorystycznym, zwłaszcza mama wesela, z całą pewnością będzie pozytywnie wyróżniać się na tle innych zaproszonych kobiet, wśród których często przeważają pastele, pudrowe odcienie fioletu czy różu. Zarówno w klasycznej, dostojnej wersji śmietanowej bieli i granatu, jak i uzupełniona na przykład burgundem, sukienka z oryginalnym, zdobionym ręcznie formowaną autorską kompozycją kwiatową, garsonki czy kostiumy. De Marco oferuje szeroki wybór eleganckich strojów na wesele dla dojrzałych kobiet. Jeśli preferujesz klasyczny i elegancki look, garsonki i kostiumy damskie będą doskonałym wyborem. Jeżeli wolisz bardziej kobiecą stylizację, warto rozważyć eleganckie sukienki, które podkreślą Twoją sylwetkę. Niewątpliwą zaletą kreacji weselnej w kolorze granatu i bieli jest także łatwość jej stylizacji. Zarówno granat, jak i biel doskonale komponują się z innymi, nawet znacznie bardziej energetycznymi kolorami. Świadczą o tym także popularne, a zarazem niezwykle stylowe trendy kolorystyczne wśród organizujących przyjęcia weselne. Granat i biel świetnie komponują się ze złotem, miętą czy różem. Nawet najmniejsze akcenty czy dodatki w takich kolorach dodadzą sukience dla mamy wesela czy garsonce odrobiny szaleństwa i świeżości. Eleganckie stylizacje dla mamy wesela.
Jeśli chcemy na ślubie i weselu córki czy syna zaprezentować się dostojnie, elegancko, a zarazem bardzo kobieco, to biel z granatem będzie doskonałym wyborem. Nie tylko pięknie podkreśli urodę i pasuje praktycznie każdemu typowi urody, ale także wzbudzi w parze młodej, jakże ważne, poczucie bezpieczeństwa, panowania nad sytuacją i spokój. Rosnąca popularność granatu w kobiecej modzie weselnej, zwłaszcza dla mamy nowożeńców, to nie przypadek. Granat jest stylowy i uniwersalny, słusznie nazywany jest nową czernią, jako jej nowoczesna, zmysłowa i, co ważne, bardzo wytworna alternatywna. Ekskluzywne garsonki na wesele. Jeżeli poszukujesz czegoś wyjątkowego i ekskluzywnego na wesele, De Marco ma w swojej ofercie eleganckie garsonki. Te stroje wyróżniają się wysoką jakością wykonania, starannymi detalami i oryginalnym designem. Ekskluzywne garsonki na wesele są stworzone dla kobiet, które pragną czuć się luksusowo i wyjątkowo w tym wyjątkowym dniu. Zachęcamy do zapoznania się z artykułem zawierającym przykłady i odnośniki do omawianych kreacji. Link w opisie filmu. Pozdrawiamy zespół De Marco.